Dzień dobry, nazywam się Joanna Postupalska Bożek i jestem autorką bloga Oszczędzanie na przyszłość. Chciałabym bardzo serdecznie Państwa zaprosić na konferencję pod tytułem Bezpieczeństwo Finansowe Kobiet, w trakcie której eksperci z branży finansowej, blogerzy finansowi będą mówić o tym, jak oszczędzać pieniądze na emeryturę, jak inwestować na giełdzie, zarządzać domowym budżetem, czy w jaki sposób edukować finansowo dzieci. Ten ostatni temat będę miała przyjemność poprowadzić dla Państwa osobiście. Także serdecznie Państwa zapraszam. Będzie między innymi o tym, jak rozmawiać z dziećmi o pieniądzach, jakich narzędzi używać do nauki zarządzania finansami i jak edukować dzieci w praktyce. Wydarzenie Bezpieczeństwo Finansowe Kobiet odbędzie się już 6 października. Zapraszam Państwa do Warszawy, do budynku Giełdy Papierów Wartościowych lub można będzie oglądać je online. Wystarczy zarejestrować się na stronie mojeppk.pl. Udział w wydarzeniu jest bezpłatny. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się na żywo już 6 października. Zapraszam. Dziękuję.